Witam was bardzo serdecznie z tej strony Demo i zapraszam na kolejny film z serii Zagrajmy w Demon's Souls. No i za moment ruszymy już na kolejnego arcydemona właśnie do drugiej lokacji, ale na sam początku wypadałoby polevelować. Jak widzicie, zużyłem wszystkie dusze, jakie tylko miałem w inwentory moim, poza oczywiście duszami z bossów, także troszkę tego wyszło, prawie siedemdziesiąt tysięcy można powiedzieć, no lekko ponad sześćdziesiąt dziewięć tysięcy.
Thou seekest then
Więc teraz sobie troszeczkę wzmocnimy naszą postać i na pewno, słuchajcie, chciałbym zainwestować sporo w wiarę.
soul of the mind, key to life's ether. Soul of the lost, withdrawn from its vessel.
Natomiast też przydałoby się kilka punktów w właśnie staminę i też udźwig przedmiotów maksymalny.
Let strength be granted so the world might be. Art thou done? May thine.
Poszło szybko, nie? Tak naprawdę można powiedzieć, ponieważ naprawdę bardzo dużo dusz potrzebuję na to, żeby wbić teraz poziom. Natomiast wcale nie tak dużo brakuje do tego, żeby wbić sobie kolejny level, a poza tym z tego bossa też będę miał naprawdę, naprawdę bardzo dużo właśnie dusz, jak uda nam się już go pokonać. Też widzicie, mam pięćdziesiąty poziom, także trochę to już jest. Chodźmy sobie do Flame Lurker Archstone w takim razie. No nie wierzę po prostu, że tak ładnie mi poszło ostatnio z tym Flame Lurkerem. <laughs> To była super informacja. Tutaj oczywiście od razu, tak jak mówiłem ostatnio, też mamy Foga. Tak samo jak to było właśnie ze Storm Kingiem w Shrine of Storms. I od razu sobie wejdziemy na bossa, z którym walka też, słuchajcie, <laughs> będzie bardzo taka wyjątkowa, można powiedzieć, ze względu na mechanikę, do jakiej trzeba się na tym bossie dostosować, chcąc, nie chcąc. Trzeba się po prostu zastosować do takiego pewnego sposobu, bo inaczej nie da rady tej walki rozegrać. O co chodzi? Już za moment się przekonacie, natomiast najpierw, no nie będę spoilował, oczywiście, tylko dotrzemy sobie. O, tu jest, słuchajcie, też takie wejście, <laughs> gdzie można byłoby sobie gdzieś tutaj, zaraz, to nie jest tutaj chyba, tylko to się jakoś tu chyba stawało? Kurde, nie jestem pewien, ale to pokazywałem was, wam też już w serii, jakby, jednej z poprzednich, że się stawało tak, żeby właśnie Flame Lurker się blokował i można było tutaj do niego strzelać, ale gdzieś na tych właśnie kamieniach, na tych schodach się stawało. No i było takie bardzo, bardzo bezpieczne miejsce, choć nie zawsze, a ono, tak jak już też właśnie wspominałem, nas ratowało. A my już teraz, słuchajcie, przejdźmy sobie przez Foga i zobaczmy, kto będzie naszym najbliższym bossem. Smoczy Bóg, czy też Bóg Smoków, słuchajcie. To jest ktoś, z kim mieliśmy już kontakt w serii. Na pewno pamiętacie pierwszy odcinek. On nas właśnie uśmiercił <laughs> jako, jako pierwszy. No i zobaczcie, dzieje się, nie? Oj, dzieje się. I tu się naprawdę będzie dużo działo. Jaki jest na niego sposób? Jak sami widzicie, on tak będzie co jakiś czas sobie patrzył na boki.
I chodzi o to, żeby obserwować kolor jego oczu. Jeżeli jego oczy są koloru żółtego, to znaczy, że on nie wie, gdzie jesteśmy i nas po prostu poszukuje. Natomiast jeżeli jego oczy zmienią kolor na czerwony, czy na przykład tak teraz, o widzicie, od razu, zaczyna ryczeć. Jeżeli po ryknięciu cały czas jesteśmy w zasięgu jego wzroku, wtedy to, yy, słuchajcie, już nas chce uderzyć po prostu swoją pięścią, tak samo jak to było w pierwszym odcinku, e, i po prostu zabić. Prawdopodobnie nas to zabije na jeden atak, wydaje mi się. Wolę tego nie sprawdzać, szczególnie, że jestem człowiekiem. A odnośnie bycia człowiekiem, to w tym miejscu mamy też możliwość zdobycia miecza, jednego z y, takich moich ulubionych akurat tak naprawdę w Demon's Souls, z którym też nagrywam serię. Jeśli chcecie sobie zobaczyć, jak ten miecz wygląda w akcji, jak się sprawdza, to podlinkuję wam też playlistę z serią, w której właśnie korzystałem z tego miecza. W prawym górnym rogu będziecie mieli dostępną na pewno, tam w tym i. E, Natomiast myślę, że w tym, z tej serii może się nawet uda to zdobyć. Jeżeli nie zginę na tym bossie, to prawdopodobnie nawet zdobędę ten miecz, tylko że z niego nie będę korzystał, nie? Jedynie wam pokażę, jak tam wyglądają jego ataki, ale korzystać z niego nie zamierzam raczej, no bo to nie jest pod mój build nastawione, to jest bardziej skupione pod siłę, pod tego typu wojowników, natomiast ja tutaj, jak widzicie, no po prostu buduję sobie postać pod wiarę. No i niestety na naszej drodze... Oj. Oj, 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 widzicie? To jest właśnie to. Za tymi kolumnami musimy stawać ciągle. Musimy czekać, aż on nas zgubi z pola widzenia. On tak będzie cały czas patrzeć tutaj na boki. E, Musimy po prostu być w cieniu jakby. To jest najlepsza metoda. Stać w cieniu za kolumną. Wtedy jesteśmy bezpieczni i jesteśmy pewni, że nas nie widzi. E, oczywiście na naszej drodze znajduje się pełno blokad. Ja nie jestem pewien, czy na przykład też na tego bossa Thief Ring coś pomoże. Natomiast o, tu można sobie też go namierzyć. E, natomiast sposobem na niego jest dotarcie do takiej balisty, czy też jakiejś innej wyrzutni, którą tam mamy. Okej, udało się. Tu jesteśmy też nietykalni w tym miejscu, on nas nie jest w stanie tutaj zabić, na całe szczęście, tak samo jak i na początku, tak samo i tutaj. No i teraz możemy sobie, słuchajcie, z tego skorzystać, możemy to aktywować. No i sami zobaczcie, co się wydarzy. Dokładnie, mamy kolejną ścieżkę, jak widzicie, boss stracił prawie połowę zdrowia. Mówię prawie, bo to jest bardzo istotne akurat tutaj. Czuć, że strasznie go to boli, że odczuł to właśnie, po, po tym jego zachowaniu to naprawdę można łatwo zaobserwować. Yy, kurde, to jest niesamowita potęga, nie? Jak tak gigantycznego stwora jest w stanie to aż tak mocno zranić taki strzał. No i dobrze, mamy kolejne, słuchajcie, barykady. Trzeba sobie z nimi jakoś poradzić. Przed nami są jeszcze kolejne. Okej. Spokojnie, spokojnie.
Tutaj też jesteśmy w stanie się schować, z tego co kojarzę. Chyba. Tak, jesteśmy w stanie. Dobra, już się na chwilę zawahałem. Czy aby na pewno, ale na pewno. Tutaj tak samo jesteśmy bezpieczni. Trzeba zachować spokój na takim bossie, to na pewno. Najgorsza rzecz, że on teraz częściej patrzy w tym kierunku, dokąd ja muszę przejść. Gdzie, bo on jakby patrzy na środek i od razu spogląda w tamtą stronę, w stronę tej kolejnej balisty. No już się nauczył, nie? Co to jest takiego i jak duże szkody jest to w stanie mu poczynić po prostu. Dobra, czekajmy, czekajmy, aż się uspokoi. I trzeba będzie, słuchajcie, przebiec sobie. To już jest najgorsza część, jak, na, jak dla mnie na tym bossie. Ponieważ musimy się uporać i z barykadą. O Jezu, nie trafiłem. Nie trafił, nie trafił! Chyba się udało. Jeszcze mamy Krystalizarda, więc też go warto ubić. Dobra, mamy cię. Chyba nie znikniesz. Chyba nie. O Jezu! A może? Jeszcze to przeżyłeś! Dobra, mamy cię. Chunk of Clearstone. Po tej lokacji, po tej krainie przejdziemy sobie do Doliny Zepsucia. Taką decyzję podjąłem, że to będzie chyba najlepsze rozwiązanie. Ewentualnie pójdziemy do Tower of Latrii i wykonamy sobie pierwszego bossa, żebym nie przelewelował się za bardzo do tamtego czasu. I później pójdziemy sobie do Doliny Zepsucia, żeby zdobyć też kamienie do ulepszania mojej broni. A teraz aktywujmy sobie drugą właśnie taką balistę, wyrzutnię strzały po prostu, czy też taki harpun w zasadzie. Nie, to jeszcze nie koniec. Właśnie dlatego mówiłem specjalnie, że zostało mu trochę ponad, znaczy zabraliśmy mu prawie połowę zdrowia, ponieważ te właśnie pociski są tak <laughs> wymierzone w tym miejscu, żeby on nie zginął, żebyśmy przeszli do tej ostatniej fazy walki z nim. Pierwsza faza, no to można powiedzieć do pierwszej balisty, później jest dru- druga tutaj, no i to jest ostatnia faza, kiedy to on już leży i musimy faktycznie wykorzystać naszą broń, żeby do, z nim zawalczyć. Ewentualnie można oczywiście go spróbować jakoś zabić na dystans, to też jest jakieś rozwiązanie. Dobra, widzę, że tutaj mamy dojście do tego miecza, no ale to jest oczywiście, tak jak mówiłem, zależne od naszej tendencji. Prawdopodobnie, jeżeli nie zginę, to będę mógł to zdobyć, to sobie zobaczymy. Okej. I teraz w ogóle tak, ustawiłem sobie przed odcinkiem pierścień, który zwiększa moją maksymalną ilość ekwipunku, jaki mogę na sobie nosić. I jeszcze oczywiście pierścień ochronny do ognia. Dlaczego? Ustawiłem sobie ten pierścień po to, żeby móc mieć jak najlepszy ekwipunek, bo z tarczy i tak bym żadnego użytku nie zrobił. I to jest najcięższy, najlepszy ekwipunek, z jakim jestem w stanie chodzić i rolować. To jest też bardzo ważne, żeby być bardzo mobilnym na tym bossie. No i też bardzo ważne jest to, żeby mieć po prostu dużą ochronę w razie co, gdyby nas jednak trafił, żebyście mogli przeżyć chociaż jeden atak, nie?
Tutaj on będzie ział właśnie, no może nie ział ogniem, tylko w zasadzie będzie miał, jak widzicie, widoczny oddech swój. Sobie dam regenerację, żeby w razie co mi była w stanie przywrócić jakieś malutkie szkody, które mi wyrządzi tym swoim cholernie gorącym oddechem. Dobra. Musimy go po prostu po tym rogu wystającym z podbródka bić. Wydaje mi się, że kolejny cios powinien już go załatwić. A jednak nie. Cały czas żyje. I chyba w tym momencie, słuchajcie, Smoczy Bóg poległ. Jest to boss, który... Dokładnie. Jak się zna sposób, to nie jest jakimś wielkim wyzwaniem na pewno. Patrzcie, to wszystko zostało, nie? To tak pokazuje, jak bardzo go to przybijało. Aż na wylot w zasadzie. <laughs> No, dobra, no tak, mamy Pure Dragonstone. E, Pure Dragonstone chyba możemy też właśnie zrobić tam w tej lawie, która była przy tych robakach, tak tam ostatnio co byliśmy w odcinku. I bałem się ten skarb zdobyć, to napisaliście mi też w komentarzach poniżej. Hmm, także no raczej to nie będziemy się przechodzić. No i legendarna dusza żołnierza, czy też dusza legendarnego żołnierza. E, I używamy sobie tego od razu. No i mamy tego naprawdę, naprawdę teraz sporo. Jezu, teraz powinien tutaj spaść w przepaść i zginąć. To, to byłoby tak bardzo moim, w moim stylu, nie? <laughs> Ale dobra. Chodźmy już sobie teraz do Nexusa z powrotem. Za moment powrócimy sobie do Archstone'a z Flame Lurkerem i zobaczymy po prostu, jak będzie wyglądała sprawa na miejscu. Jeżeli chodzi też o na przykład tego N P C, Satsuki, będę chciał przejść do Shrine of Storms i zobaczyć, czy jestem w stanie e, teraz zebrać Makoto, które prawdopodobnie powinno już być teraz dla mnie dostępne e, z racji no, tendencji w tamtym świecie. Zobaczcie, Stonefang Tunnel, jak się to naprawdę świeci wręcz, daje po oczach. E, I w tym miejscu, znaczy w tym momencie jestem praktycznie pewien już, że będę mógł tam przejść i zdobyć sobie to, wiecie co, od Flame Lurkera będzie szybciej, e, z tego Archstone'a. Mm, I będę mógł zdobyć to, co tam jest, czyli ten naprawdę gigantyczny miecz. Dragon Bone Smasher się chyba nazywa, z tego co pamiętam, także on jest fantastyczny, naprawdę bardzo powolne ataki, ale tak solidny. Większość przeciwników jesteśmy w stanie jednym ciosem przewrócić po prostu na ziemię i wtedy wykonać kolejny atak, em, żeby znowu go przewrócić na ziemię i tak naprawdę można, jeżeli macie dużo staminy, w ten sposób naprawdę zaspamować kogoś. Na przykład czerwonookiego rycerza da radę tak zaspamować, czy też niebieskooki, to już nawet nie wspominam, ale wielu przeciwników naprawdę można zabić w ten sposób, ewentualnie nawet ich odrzucając swoimi atakami, można ich zrzucić gdzieś w przepaść. Patrzcie, po raz kolejny mamy jaszczurkę tutaj. Jeszcze nie podnoszę kamery, cały czas, słuchajcie, zostawiamy to w napięciu, czekamy, czy będę mógł to zdobyć, czy jednak nie ma takiej możliwości. Chunk of Heartstone, no i słuchajcie, zobaczmy, odwróćmy się, chwila prawdy.
Możemy to zdobyć. Możemy to zdobyć, także mamy maksymalną białą tendencję w tym świecie. Mimo tego, że chyba raz zginąłem jako człowiek, czy może nie? Nie, chyba nie zginąłem właśnie ani razu. To była chyba... Nie, to była ta kraina, w której nie zginąłem ani razu. Także możemy to, słuchajcie, wyjąć. Dragon Bone Smasher. Fantastyczna rzecz, fantastyczna broń. E, od razu wam to zaprezentuję. dwieście bazowego ataku, znaczy tysiąc obrażeń jakby. Statystyki wymagane trzydzieści punktów siły. Dziękuję, do widzenia. <laughs> Nic z tego nie zrobimy. E, typ broni, bardzo duży miecz, nie? E, proszę bardzo. Tak to się prezentuje. Też w związku z tym mieczem jest pewien quest nawet tutaj w tej lokacji. Jest pewien N P C właśnie w gnieździe e, jaszczurek, ale tym takim mniejszym, tam są były dwie bądź trzy. Jest gość, który naprawdę, no, któremu bardzo zależy na tej broni. To właśnie nie będę się sprawdzić, na jakiej on tendencji bazuje. To jest, słuchajcie, mocny atak. I tu mamy też takie dobicie, że musimy wyciągnąć to po prostu z ziemi. Może wam to pokażę z tej strony, ale przejdziemy sobie tam, gdzie jest trochę szerzej, żeby <laughs> to lepiej wyglądało. To jest fajne, że mimo niewystarczającej siły jakby, te ataki wyglądają całkiem normalnie. No, o rolach nie ma mowy w tym momencie. Niemożliwe. Ale tu ciemno się teraz zrobiło, nie? Po zwycięstwie. Ale patrzcie na to. Mocny atak wbija, podnosimy i kurde wbijamy prawie całe to ostrze w ziemię. Ale to jest kurde grube, nie? Na końcu. No i jeszcze standardowe ataki, czyli coś takiego. Ja nie mogę więcej tego <laughs> wykonać nawet. Można zrobić przejście do mocnego ataku w ten sposób. Nie wiem, czy z mocnego można zrobić przejście do szybkiego, ale może wam jeszcze zaprezentuję standardowe ataki. Ze standardowego nie mam przejścia do mocnego, jeśli trzymamy w jednej ręce ten gigantyczny miecz. I tak wyglądają najzwyklejsze ataki, kiedy mamy miecz w jednej ręce. No, normalka, <laughs> można powiedzieć. Naprawdę są rewelacyjne. Jeżeli, mówię, chcecie zobaczyć sobie, jak ten miecz sprawdza się w praktyce, na przykład na bossach i tak dalej, to po prostu wam polecam tą serię, którą macie w prawym górnym rogu w kartach i. Natomiast e, uprzedzam od razu, że to są odcinki nagrywane trzy cztery lata temu, więc e, troszkę jakościowo mogą nie domagać, <laughs> szczerze mówiąc. Także weźcie na to uwagę sobie, e, znaczy poprawkę taką. E, no i cóż, myślę, że byśmy mogli teraz polewelować sobie, bo naprawdę bardzo dużo już dusz udało się tutaj zgromadzić właśnie po, po zabiciu tego bossa.
Thou seek then
Oczywiście.
soul of the mind, key to life's ether.
I teraz e, zastanawiam się właśnie, czy
Soul of the lost with Drawn from its vessel.
Hmm, czy chciałbym zwiększyć sobie ilość tutaj cudów i ich potęgę?
Let strength be granted so the world might be mended.
Czy na przykład staminę, żeby móc jakiś lepszy ekwipunek nosić?
So the world might be mended.
Wiecie co? Chyba pójdziemy w staminę. Ponieważ w Dolinie Zepsucia też znajdziemy fajny ekwipunek. On chyba będzie cięższy od tego, który tutaj posiadam.
Art thou that men die?
Znaczy, mam nadzieję, że go znajdziemy, że uda mi się tam do niego dotrzeć. Ale też wskazywaliście to, żebym tam poszedł, bo będzie w końcu jakiś nowy, ciekawszy, ale i lepszy ekwipunek właśnie. No i dobra, pójdziemy sobie na chwilę do Patchesa. Te dwa tysiące wykorzystamy sobie, żeby kupić troszeczkę trawy.
Oh, I've not seen you of late. I have some precious new stuff. You'll find something really useful, surely.
No pewnie, że tak. W takim razie kupmy od ciebie cztery Late Moongrassy. Myślę, że to będzie najlepsza opcja.
Good stuff, eh? You won't find it anywhere else. I aim to please.
I słuchajcie, myślę, że chyba ta Tower of Latria to będzie nasza przyszła lokacja, jaką sobie pierwszą wykonamy, a następnie pójdziemy do Doliny Zepsucia. Tak myślę, że to zrobimy. Tak jeszcze tylko mały rzut, słuchajcie. Tutaj w Boletarii, przypomnę, mamy opcję pójścia za Tower Knightem już teraz, odkąd pokonaliśmy jakiegokolwiek pierwszego arcydemona. E, więc możemy sobie kontynuować Boletarię. Może tutaj mamy lokację już całkowicie, znaczy całą krainę zakończoną, e, tamtą krainę mamy też całkowicie zakończoną, tam mamy zabitego pierwszego bossa, to właśnie Dolina Zepsucia, tutaj mamy zepsuty Archstone z krainą, z olbrzymami z północy, śnieżne lokacje, wycięty content z gry, który nigdy niestety nie ujrzał takiego światła dziennego, że można byłoby tam się jakoś przejść, przenieść tutaj przez ten Archstone. Niestety, ogromna szkoda. Natomiast no, są filmy, które prezentują te lokacje, nawet przeciwników, więc wygląda to naprawdę znakomicie i bardzo nad tym ubolewam, że nie mamy do tego dostępu. Byłoby piękne, gdyby po prostu wyszedł jakiś remaster Demon's Souls zawierający naprawioną wersję tego Archstone'a, gdzie moglibyśmy z tego sobie właśnie skorzystać. Natomiast tutaj mamy krainę, której jeszcze nie dotknęliśmy nawet tak naprawdę, czyli Tower of Latria. Gigantyczna wieża więzienna, można wręcz powiedzieć. Ehm, więc cóż, ze strażnikami, którzy nie są człowieka, nie są ludźmi, <laughs> człowiekami. E, więc przeniesiemy się teraz tutaj. To będzie taka, słuchajcie, mała zapowiedź e, tej lokacji dla osób, które Demon's Souls nie znają. I powiedzmy sobie, że naprawdę od tego miejsca rozpoczniemy przyszły odcinek. Ten będzie troszeczkę krótszy, ale nie chcę tutaj eksploracji w połowie jakoś urywać, więc po prostu zakończymy w tym miejscu. Taki trochę krótszy materiał. Były, było masa odcinków, co trwały po czterdzieści minut, więc będzie jeden krótszy. Mam nadzieję, że to zrozumiecie, że wybaczycie. No ale nie chciałbym później naprawdę tej lokacji w połowie urywać, a myślę, że to jest taki fajny, naturalny etap, kiedy można właśnie ten dzisiejszy odcinek zakończyć, także <laughs> tchórz. No, to jest, słuchajcie, chyba jedna z najbardziej klimatycznych lokacji w Demon's Souls. Dzwoneczek strażników, wiemy, że gdzieś są w pobliżu. Wiemy, jak bardzo duże zagrożenie oni stanowią. Tam właśnie idzie, słuchajcie, ten strażnik. Tam pod nami też któryś dzwoni.
Patrzcie, już, na, już nas zauważył, już nas atakuje. Tutaj myślę, że pierścień złodzieja będzie bardzo potrzebny. Także ja się z tej lokacji na razie zabieram, żebym tutaj przypadkiem nie zginął, żegnając się z wami, kończąc nagranie. <laughs> I po prostu tutaj sobie powrócimy w przyszłym odcinku. A jeszcze sobie zobaczę, <clears throat> co odnośnie tych dusz z bossów, których teraz zdobyłem, można by ciekawego wykonać. Duszę Flame Lurkera najprawdopodobniej ofiarujemy Kowalowi, który znajduje się tutaj w Stonefang Tunelu. W tym, wiecie, tym, tam na dole, od tego N P C-a na samym początku lokacji, co, się, co jest. Bo będziemy mieli po prostu nowe możliwości. Natomiast z duszy, z Boga Smoków sobie zobaczę, co to można zrobić takiego i wtedy podejmiemy decyzję. A już teraz wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że ten odcinek z Demon's Souls wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, będę mega wdzięczny. Zachęcam też do komentowania. No i do usłyszenia, do zobaczenia w następnych odcinkach serii Zagrajmy w Demon's Souls. Trzymajcie się, dziękuję za wasz czas i za uwagę. Do następnego razu, do jutra. Trzymajcie się, cześć!